Dobry wieczór Państwu. Witam ponownie na kolejnym z naszych wykładów. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat sytuacji tych państw pod rządami Jagiellonów, czyli o sytuacji Jagiellonów, o sytuacji Polski, Litwy po wojnie trzynastoletniej. Warto tutaj na wstępie zaznaczyć, że mówi się, że XVI wiek był naszym takim mówi się, że XVI wiek był takim naszym złotym wiekiem, tak? Wydaje mi się, że to oczywiście jest dość, dość duże uproszczenie. Natomiast faktem jest to, że po wojnie trzynastoletniej państwo Jagiellonów znalazło się u szczytu swojej potęgi. Tutaj zwróćmy uwagę na mapę. Jak widzicie, władza Jagiellonów rozciągała się od Morza Bałtyckiego aż do Morza Czarnego. Czyli było to, jak to się często mówi w popkulturze, Polska od morza do morza oczywiście. Polska i Litwa wtedy to były dwa różne państwa. I teraz, jakie istniały zagrożenie dla naszego państwa? Ano, po pierwsze, z tym naszym zakonem krzyżackim, z tym lennem naszym nieszczęsnym. Przypominam, że skoro krzyżacy byli naszymi lennikami, te Prusy zakonne, tak, to powinni być jakoś tak jako sługa, jako taki poddany, bo sługa może nie, ale taki poddany, powinni być raczej nam lojalni. Tymczasem ani na chwilę nie przestali knuć. Krzyżacy cały czas starali się zyskiwać poparcie tutaj głównie u Habsburgów przeciwko Polakom. Kolejna kwestia dość istotna to to, że potęga zakonu krzyżackiego się definitywnie załamała, natomiast no, my z perspektywy czasu, tak jak powiedziałem wcześniej, wiemy, że już tam ci krzyżacy wielkich szkód wojennych nam nie wyrządzili, tak? Tam już raczej byli w odwrocie. Natomiast ryzyko istniało. Przypominam, że krzyżacy jako... Inaczej. Przypominam Państwu, że państwo krzyżackie i zakon krzyżacki są dwie różne rzeczy. Często się zapomina. To, co mieliśmy tutaj, to było państwo krzyżackie. Zakon krzyżacki miał liczne posiadłości poza tym obszarem i w związku z czym mieli pewne stałe źródło dochodów. Poza tym tutaj Po wojnie trzynastoletniej pojawił się pewien mały problem, który zasygnalizowałem poprzednio. Odpadł nam główny wróg polsko-litewski. Litwa po odzyskaniu Żmudzi w zasadzie już nie potrzebowała walczyć z Krzyżakami. To, co chcieli, to, co ich odzyskali, tak? Przypominam także, że główny ciężar korony, ciężar toczenia wojny spoczywał na barkach korony, czyli a korona jakoś tam wyszła bardzo dobrze na tym pokoju, ale mogła być lepiej, tak? Bo mogli wchłonąć wszystko, co się niestety nie udało. Natomiast kolejna kwestia jest taka, że od tej pory cały tutaj Wisła była głównym takim szlakiem do spływu towarów do Gdańska. I oczywiście te towary były tam oclone. To stanowiło wydatek dla polskiego rycerstwa, czy później szlachty. No i też pewien sukces dla Krzyżaków finansowy. Idąc dalej, Szanowni Państwo, takim ostatnim podrygiem Krzyżaków było działanie siostrzeńca Zygmunta Starego, Albrechta Hohenzollerna. Generalnie podjął on próbę wskrzeszenia potęgi zakonu. W jaki sposób? Ano rozpoczął masową, taką potężną, że tak powiem, na szeroką skalę akcję dyplomatyczną skierowaną przeciwko królowi polskiemu. I chciał to zrobić w ten sposób, że od wschodu zagrożenie dla Polski i Litwy będzie stanowiła Moskwa, nowo powstały twór, znaczy no nowo, w XV wieku, od południa cesarz, od północy Krzyżacy, więc on planował takie uderzenie z trzech stron, co oczywiście skończyłoby się dla Polski fatalnie. Tutaj warto zaznaczyć, że Warto zaznaczyć, że ta sytuacja była mocno znowu zbliżyła Polskę i Litwę, gdyż udział Moskwy w wojnie z królem polskim byłby dla Litwinów niezwykle niebezpieczny. Przypominam Państwu, że Litwini od dłuższego czasu już toczyli wojnę z Moskwą. Natomiast król polski zdecydował się na rozmowy z Habsburgami. Udało się ich odciągnąć od pomysłu ataku i zagrozić zakonowi wojną. Hohenzollern znalazł się w dość nieciekawej sytuacji. Doszło do kilku szeregu starć. Hohenzollern stwierdził, że ta wojna nie ma sensu. Potem pojawił się jeszcze jeden problem, a mianowicie kwestia była taka, że po reformacji Marcina Lutra z 1517 roku coraz większa część mieszkańców oraz rycerstwa przechodziła na luteranizm. I pojawia się problem, bo Hohenzollern w pewnym momencie też na ten luteranizm przechodzi, ale wiedział, że jak przejdzie na luteranizm, z automatu straci poparcie papieża. I wtedy Polska go zje po prostu. Więc on pomyślał, że jego wujek Zygmunt Stary jest na tyle głupi, że przyjmie fortel i on złoży mu hołd lenny, tak? W ten sposób, żeby utrzymać tę swoją domenę. Jak pomyślał, tak zrobił. Oczywiście Zygmunt I się zgodził i w 1525 roku zawarto hołd, znaczy doszło do hołdu pruskiego. Tutaj mamy na slajdzie obraz Jana Matejki, hołd pruski. Patrząc na ten obraz, szanowni Państwo, proszę zwrócić uwagę na postać Stańczyka. Zabawimy się, gdzie jest Wally, tylko taką zmienimy na gdzie jest Stańczyk. Czy widzą Państwo? Tutaj chwilkę poczekamy. Tak, siedzi tutaj. Zwróćcie uwagę, że jest strasznie smutny, myśli, zastanawia się nad czymś. Nad czym ten Stańczyk się tutaj zastanawia, szanowni Państwo? O tym już mówiłem w naszych wykładach. Stańczyk zastanawia się nad tym, czy to aby na pewno dobry pomysł, by tworzyć u swych W ród taki niebezpieczny twór. Przecież przypominam, że to lenno, jakie wtedy powstało, powstało z państwa, które było od zarania swojego istnienia, a może od zarania to nie, początkowo nam pomagali nam, ale państwo, które przez większy okres swojego istnienia było wrogo nastawione do nas. A ten człowiek, który ten hołd składał jeszcze parę lat temu, próbował zorganizować atak na Polskę z trzech stron. <laughs> Tak więc co się, czy aby na pewno król robi mądrze, tak? Tutaj Stańczyk jest postacią typową dla obrazów Matejki. Szanowni Państwo, twarz tego nadwornego błazna ma, znaczy inaczej, Matejko malując Stańczyka dał mu swoją twarz w ten sposób. Kim był błazen na dworze królewskim? Błazen to była dość ważna funkcja. Dzisiaj się mówimy na kogoś, że ktoś jest błaznem, to raczej nie mamy na myśli czegoś pozytywnego. Błazen to była jedyna osoba, która mogła krytykować króla. Warunek jest taki, że on nie mógł powiedzieć, że ach, król, ty jesteś głupi. Tak? Nie, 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 nie. On musiał to robić w sposób błyskotliwy, jakiś lekko żartobliwy, tak? W taki sposób niedosłowny. Dlatego często teza, że błazen był jedną z najinteligentniejszych osób na dworze królewskim, jest jak najbardziej słuszna. Bo musiała być to osoba o naprawdę przenikliwym umyśle i umiejętności dobierania słów zależnie od sytuacji. Dobrze, jedziemy sobie teraz dalej. Szanowni Państwo, i hołd pruski kończy nam problemy z zakonem krzyżackim. Ale na wschodzie tworzyło się nowe zagrożenie. To już oczywiście za czasów trwania zakonu krzyżackiego, znaczy państwa krzyżackiego, dochodziło do dość takich licznych zmian na wschodzie. I jeszcze w połowie, dokładnie w drugiej połowie XIV wieku, Wielkie Księstwo Litewskie było najważniejszym państwem pruskim, było takim państwem, które na Rusi stanowiło dominującą siłę. Sam nasz wielki książę Olgierd aż 3 razy najeżdżał na ziemię księcia moskiewskiego Dymitra Dońskiego. Niestety jego ataki wszystkie były powstrzymane.
Tutaj warto zaznaczyć, że Moskwicini byli lekko sparaliżowani, związani z powodów Wielkiej Ordy, tak? Dopóki ta Wielka Orda istniała, ta Złota Orda, to jakoś to można było być bezpiecznym od Moskwy, natomiast później się te problemy pojawiły. I teraz tenże Dymitr zaczął rościć sobie prawo do bycia zwierzchnikiem innych książąt ruskich. No, w oficjalnej korespondencji mówi, że on jest jako zwierzchnik księstw ruskich. Oczywiście to było nie do przyjęcia, nie do zaakceptowania. W Polsce i na Litwie tego, broń Boże, nie uznawano. Tutaj mamy te czasy, kiedy rządzi teraz Wielkim Księstwem Litewskim Witold. On przyłącza Smoleńsk, Połock do Litwy. I jeszcze początek XV wieku, czyli zwróćcie uwagę, że w tym czasie tam te spory z Krzyżakami trwały, tak? I to była główna linia korony. Litwa w tym czasie sobie tutaj na wschodzie mocno operowała. I jeszcze na początku XV wieku no, książęta moskiewscy musieli się liczyć z Litwą. I takim najbardziej symbolicznym momentem zakończenia okresu dominacji Litwy jest to rok pański 1449. I jest to rozejm podpisany między Wasylem II Ślepym, a właśnie Wielkim Księstwem Litewskim. Kazimierz Jagiellończyk w tym czasie zajmował się, jak Państwo pamiętacie, sprawami polskimi. On też był Wielkim Księstwem Litewskim, tak? On się skupił na tej wojnie trzynastoletniej, w związku z czym i tutaj mamy ten problem właśnie tego dużego państwa. Bo w związku z tym, że był ten jeden władca, tak, bo jak był Witold, to było dwóch i on sobie tutaj oddzielną politykę prowadził, w Polsce była oddzielna, tak? A teraz jest Wielki Kazimierz Jagiellończyk, on się skupił na tej wojnie trzynastoletniej, tak? I mamy problem, bo tu na wschodzie się, ten rozejm sobie właśnie zawarł z tym Wasylem II Ślepym i przestał się interesować tym wschodem. Skupiał się troszeczkę gdzieś indziej. Stare polskie przysłowie mówi, kiedy kota nie ma, myszy harcują. W związku z powyższym tak też się wkrótce stało.
Pozycja wielkiego księcia moskiewskiego rosła i urosła do niebotycznych rozmiarów, kiedy to Wasyl I Rurykowicz ożenił się, a czy inaczej, córka, przepraszam, Wasyla Rurykowicza wyszła za cesarza bizantyjskiego Jana VII Paleologa. Tutaj mamy parkę na zdjęciu. I w tym momencie wchodzi nam, szanowni Państwo, na dość ciekawa sytuacja, że Moskwa wchodzi w układy z cesarstwem bizantyjskim, tak? Przypominam, że cesarstwo bizantyjskie wtedy miało już to rolę symboliczną. W 53 już ostatecznie upadło. Bo tuż przed tym upadkiem oni tam te ziemie, oni byli skupieni na walce z tymi Turkami, w związku z czym jakoś ich wsparcie było tak mocno, mocno symboliczne, natomiast liczy się fakt, że było, tak? Przypominam, że władcy moskiewscy wcześniej byli nikim, teraz dopiero zaczynali raczkować. I teraz jedziemy dalej. Jak w ogóle wyglądała kwestia przepraszam, że używam już po raz chyba trzeci czy czwarty na wykładzie tego określenia, ale jak wyglądała gra o tron na Rusi. Były sobie różne księstwa ruskie, tak? I poszczególni książęta. I oni przyjmowali zasadę uznawania hegemonów. To znaczy, był sobie słaby, silny, to ten słaby zawsze tego silnego uznawał. Więc Rusią rządził ten, kto był najsilniejszy. Tutaj oczywiście ta prawda w przypadku Rosjan do tej pory i w późniejszej, do tej pory jest realna. To jest jedyna sytuacja, w której z Rosjanami można kulturalnie rozmawiać, właśnie kiedy się pokaże im swoją siłę. Tak historia pokazała, tak? Zarówno Dywilino, znaczy wcześniej przed Dywilinem jeszcze po bitwie pod Kłuszynem, tak? Normalnie spuszczali do swoich miast. Później ta wojna polsko-bolszewicka też po tym, jak ich pokonaliśmy, to w Rydze chcieli nam oddać więcej ziemi niż my chcieliśmy, tak? W związku z czym widać rozmowy z Rosjanami. Najpierw siła, potem rozmowa i to było od zarania dziejów. To jest charakter tych księstw ruskich. Tutaj też bardzo istotna kwestia odnośnie podziału mentalności tych księstw ruskich, które weszły pod wpływy moskiewskie, a tych, które znajdowały się pod polsko-litewskim, czyli te części Rusi, tutaj szczególnie te ziemie ukrainne, tak, i tak dalej. Zwróćmy Państwo uwagę na język. Po rosyjsku pracować to jest rabotać. Tak? Rabotać, czyli pracować. Od jakiego słowa to pochodzi? Ano od rab. Rab to jest niewolnik. Czyli mówiąc tak dosłownie, pracować to po rosyjsku niewolnikować. Natomiast po ukraińsku mamy pracować. Czyli po białorusku pracy. Tak? Czyli widzimy te różnice, że u nas ta praca nie jest związana z tym byciem niewolnikiem. Czyli ta mentalność Rosjanina jest bardzo mocno związana właśnie z taką wiernopoddańczością. To te typowe takie pokłony rosyjskie dla tych carów, tak? Czołem w ziemię biją. I to jest w zasadzie, szanowni Państwo, najpiękniejsze, co Rzeczpospolita późniejsza dała narodom właśnie Polski, Litwy, Białorusi czy Ukrainy, to poczucie wolności, to umiłowanie wolności. Tak? My nie rabotaliśmy, my pracowaliśmy. Ale to tyle, jeśli chodzi o anegdotki. Idąc dalej, kwestia jest taka, że Moskwa zaczęła po kolei przejmować poszczególne księstwa ruskie właśnie na zasadzie tej hegemonii. Otaczali swą opieką kolejnych władców i finalnie zaczęli posługiwać się tytułem Wielkiego Księcia. Przypomnę, że Wielkim Księciem do tej pory był tylko właśnie litewski, a tu się pojawia Wielki Książę Moskiewski. I było to niewątpliwie problematyczne. Takim największym przełomem w rozkwicie państwa moskiewskiego były rządy Iwana III Srogiego. Rozpoczął on tak zwany program, ten program to był program zbierania ziem ruskich. O co chodzi? Chodziło o podporządkowanie sobie wszystkich księstw Rusi. To był cel. Jako że Wielkie Księstwo Litewskie było w tym czasie zajęte i w zasadzie się już tutaj nie angażowało, to zbieranie ziem ruskich szło mu nad wyraz szybko. I niestety tutaj połączyło się to w czasie z problemami z Tatarami krymskimi, z Chanatu Krymskiego na Litwę. W związku z czym bezpiecznie i bezkarnie Moskwicini mogli sobie zajmować terytoria na wschód od Wielkiego Księstwa Litewskiego.
Oczywiście dopóki żył Kazimierz Jagiellończyk, Moskwa nie ośmieliła się zaatakować naszego sojusznika, jakim była Litwa, a z tego względu, że byli świadomi jego pozycji, jego sukcesów. Natomiast po śmierci Kazimierza w 1493 roku na tron polski wstępuje Jan Olbracht. Był to król kiepski. To słowo jest bardzo nieładne do wykładu, bo przed wojną znaczyło troszeczkę coś innego niż dzisiaj. Nie będę mówił co, bo to tym bardziej do wykładu się nie nadaje. Natomiast jak skomentować rządy Olbrachta? Ano tak, że za Olbrachta wyginęła szlachta. Kojarzymy go głównie z nieudanej wyprawy na Mołdawię, która skończyła się rzezią wojsk polskich. W czasie, kiedy tronem polskim, tutaj na tronie polskim zasiadał Olbracht, na litewskim siedział Aleksander Jagiellończyk. I teraz, szanowni Państwo, uwaga. Tak jak wcześniej, jak pamiętacie, zaznaczyłem, że dla Moskwy, czyli no w domyśle można mówić Rosjan, ale Rosjan jeszcze wtedy nie było, tak? Dla Moskwy dobrą rzeczą było, że rządził w Polsce jeden władca, tak? W Polsce i Litwie, przepraszam, bo mogli się zajmować te terytoria na wschód od Litwy. To w momencie, w którym miałoby dojść do konfrontacji z państwem polsko-litewskim, to już nie było dobrze. Dlaczego? Ano dlatego, że jak jest jeden władca, dwa państwa, to jak jedno jego państwo atakują, to to drugie od razu też wchodzi w wojnę, tak? Naturalne, rządzisz dwoma państwami, jedno ci atakują, to tym drugim też się bronisz. W momencie, w którym mamy Olbrachta na tronie polskim i Aleksandra Jagiellończyka na tronie litewskim, wiadomo było, że tak być nie musi. W związku z czym władca moskiewski bardzo się rozochocił i Iwan III rozpoczyna wojnę z Litwą. Wojna trwała 10 lat. Zakończyła się dla Litwy dość źle. Moskwa zajęła kilkanaście grodów pogranicznych, tych grodów kresowych, co pokazało tylko słabość samej Litwy. Wojna nie była jakimś tam sukcesem, jeśli chodzi o kwestie terytorialne, natomiast przyniosła straszliwe konsekwencje, jeżeli chodzi o wydźwięk propagandowy. Od tej pory wszyscy książęta ruscy, którzy poszukiwali silnego hegemona, zamiast do Litwy kierowali się do Moskwy. Tak jak powiedziałem wcześniej, na wschodzie jest mentalność. Idę do silniejszego, idę do tego, który ma siłę. Siła jest tym, co mnie pociąga.
Dobrze. I od tego mniej więcej momentu Iwan III zaczyna się określać panem całej Rusi. Oczywiście ani Litwa, ani korona go nie uznawała. Tutaj warto podkreślić także, że Iwan III starał się przejąć dziedzictwo Cesarstwa Bizantyjskiego. Stąd często się mówi, że Moskwa to trzeci Rzym. Tutaj właśnie chciał, żeby właśnie przypisywano Moskwie ideę kontynuacji Imperium Wschodniorzymskiego, co oczywiście umacniało jego pozycję w pretensjach do tronu ruskiego, jak się Państwo domyślają. I wtedy to właśnie Rosjanie przyjęli za herb dwugłowego orła bizantyjskiego, czyli ten czarny dwugłowy orzeł, i on stał się herbem księstwa moskiewskiego. Znany Państwu, tak, on jest właśnie nawiązuje do Bizancjum. I tak naprawdę dopiero takie poszerzenie tej współpracy między Polską a Litwą pozwoliło zatrzymać pochód Moskwy na zachód i w 1503 roku zawarliśmy pokój. Był on niekorzystny dla Litwy, natomiast pokazało, że Litwa jest już państwem totalnie słabym, gdyż no, nie potrafili samodzielnie zatrzymać państwa, które tak niedawno powstało, a jednocześnie państwa, które było tak silne. W ten sposób widzą Państwo, jakim zagrożeniem była dla nas Moskwa. Od południa także mieliśmy potomków Imperium Dżingis-Chana, czyli oczywiście Mongołów. Tak jak Państwu tutaj tłumaczyłem, Mongołowie już wcześniej dawali nam się we znaki. Był to niezwykle wojowniczy lud, ludzie urodzeni w siodle i tak dalej, to o tym wspominaliśmy. Natomiast samo państwo początkowo jak wyglądało? Było to ogromne terytorium, zwane oczywiście Złotą Ordą. W zasadzie początkowo wszyscy książęta ruscy byli zależni od chanów Złotej Ordy. Chana Złotej Ordy wybierało się w ten sposób, że każdy wódz wojskowy musiał go zatwierdzić. Oczywiście, jak się Państwo domyślają, jeżeli mamy takie kwestie demokratyczne, to zaraz dochodzi do konfliktu o władzę i tak też było w tym przypadku. Złota Orda zaczęła wchodzić w kryzysy, różni pretendenci do tytułu chana mieli swoich zwolenników, tam często się tam troszeczkę mocniej bili. W związku z czym te walki były coraz zacieklejsze. Oczywiście osłabienie Ordy oznaczało wzrost znaczenia księstwa moskiewskiego i właśnie to łączymy z tym, o czym mówiłem wcześniej, co się działo tak w tym samym czasie, tak? W tym tak zwanym międzyczasie, czyli Moskwa mogła sobie poszerzać swoje wpływy na Rusi, ponieważ Złota Orda, która do tej pory wszystkich trzymała za mordę, osłabła. Ok? Oczywiście tutaj takim najczarniejszym momentem dla Złotej Ordy była bitwa na Kulikowym Polu w 1380 roku, gdzie Dymitr Doński pobił siły Chana Mamaja. Oczywiście tutaj się Złota Orda zemściła, gdyż tam 2 lata później bardzo brutalnie złupiono i spalono Moskwę. Był to taki akurat płonąca Moskwa, jak Państwo wiecie, to rzadkość. Takie mieliśmy 3 sytuacje. I na dzisiaj będziemy tutaj kończyć ten temat. Na następnym wykładzie sobie porozmawiamy o kolejnych perypetiach Jagiellonów na tronie polsko-litewskim. Ja za dzisiaj dziękuję. Dobrej nocy życzę.